Cześć kochani, zaczynamy serię Halloweenową. Straciłem moje całe prawie, no w sumie całe moje konto i muszę zaczynać od zera, więc razy zombiaków. Nagram ją, ale przyszłości. Muszę poczekać na parę update'ów, bo update'ów udało się zdobyć tych postaci, ale razem i do filmu Halloween. To Halloween. Ale pięknie. Idziemy na cukierki. No nie wiem. Okej. Kast prezenta. Właśnie, nie ocena. Mam te zbroję. Halloween. To są tylko przebranki. Mam pomysł. Zabiorę się za siebie samego. Świetny pomysł. No nie, o to mi chodziło. To było, mówiłem to, ale tak było mi się na tak jasne, tak na... No co ty, no nie no. Okej, puśćmy początek gierki. Tak niech się nie skapnie. Dobrze, pukajmy do drzwi. I... Puk, puk, o. Przedostałem się przez drzwi. Moje łapki są potężne. Chodzę i sam sobie zabierzemy cukierki i zabierzemy sobie wszystkie cukierki, jakie są w tym w domu. Okej, co wy na to? Toż tak cicho tutaj. Tyle, że każdy się przebrał tak jak ja.
Anomaly.
Rozumiem. Tak. Jestem najmądrzejszy, więc tak. Dobrze, pójdźmy. Ja tutaj poczekam. Ja nie chcę tutaj padać. Coś. Coś i idziemy. Jest fly, so fast. No, popychaj. Co tu pułapka robiła? Ja sobie chcę spytać. Tak. Czekaj. Co tam? On to zaszedł. Szedł. Szedł. Do tego nas Co to jest? Ma to plastik, okej. Już myślałem, że to prawdziwe jest. To pułapka.
Melon. Tam. I to. Uff, na cencene Madiny. Już słyszałem, że wspomnę. O, czekaj. Na cence to nie ma. Jest tylko on. Poczekajcie. Tak jak to tutaj. Tutaj arbuz, no. Tego jako poprawne przypadkowo arbuza. Że o co tutaj chodzi? Chcę jakiś tort. O nie. O, to mega uniknęło. Czekaj. Okej, bo on to próbował tego. Chwila, chwila. Okej, to jak radzę. Za to. Pójdźmy. Halo. Dlaczego? To jest. Ach. Ach, ała. Co się dzieje? To w tym domu się dzieje złego. Było. Nie wywadza drzwi. Myślałem, że to nie będę do tego Sony, ale muszę wyciągnąć broń ostateczną. Co to jest? Ja to miałem? Nie, ja to ci dałem. To wyciągam moją broń. Dzisiaj byłem w sklepie, więc jestem na tą sytuację przygotowany. Nie. Nie. Ach. No, najpierw cały las jest, proszę pana. Tak, jest wami skąd. Kolejna osoba. Tort. No i sobie szukamy. Okej, szybko. Nie wiem, jak to miałem. Tak, szybko, szybko. Ja, haha. Tak, nowy i was. Nie, a nie ma.
Czekaj, Ode mnie ten.